Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do wspólnego treningu matematycznego. Podczas dzisiejszego treningu będziemy dodawać liczby dwucyfrowe oraz porównywać sumy liczb dwucyfrowych. Zanim kliknę OK, przy naszym poleceniu, które brzmi wstaw w miejsce kropek odpowiedni znak większości, mniejszości lub równości, chciałabym Was poinformować, że link do tej gry, do tego ćwiczenia znajdziecie na dole w opisie filmiku pod filmikiem. Gotowi? Zaczynamy! OK. 75 dodać 23. Szybciutko liczymy. A po prawej stronie 74 dodać 25. Tutaj wynik będzie wynosił 99. A zatem 75 dodać 23 jest mniejsze niż suma przedstawiona po prawej stronie. Tym razem do 25 mamy dodać 32, a po prawej stronie do 32 dodać 25. Tutaj, moi drodzy, nawet nie musimy obliczać tych przykładów, ponieważ wystarczy się dobrze im przyjrzeć i zauważyć, że zostało zastosowane prawo przemienności, prawda? Składniki 25 i 32 znajdują się tutaj jako 32 i 25. Są to te same składniki, tylko po prostu została ich kolejność zmieniona. A zatem obydwie równości są sobie równe. Kolejne to 72 dodać 26, a po prawej stronie 72 dodać 16. W wyniku tego dodawania po lewej stronie wyjdzie nam 98, a więc po lewej stronie pierwsza suma jest większa od drugiej. Tym razem 35 dodać 23, a po prawej stronie 32 dodać 21. I szybciutko wykonuję dodawanie. Po lewej stronie będzie to 58, a po prawej 53. 58 jest większe niż 53. 55 dodać 43. Szybciutko dodaję i już wiem, że wyjdzie to tutaj 98, a po prawej stronie 53 dodać 41. Tutaj wyjdzie 94. A zatem 98 jest większe niż 94. 32 dodać 43 to 75, a po prawej stronie 32 dodać 44 to 76. 75 jest mniejsze od 76. 28 dodać 21 to 49.
A 38 dodać 11 to także 49. A zatem dwie sumy są sobie równe. O, kliknij na kategorię, aby zobaczyć swoją klasyfikację. 8 na 8. Poprawnie przypisane. Wykonałam wszystko bezbłędnie. Brawo, świetnie sobie poradziłam. A teraz Wasza kolej. Odsyłam Was do linku i samodzielnie popróbujcie dodawać i porównywać sumy liczb dwucyfrowych. A ja się z Wami dzisiaj żegnam i do zobaczenia wkrótce. Pa!